Ojcze pełen mocy i miłości, w tej chwili przychodzę do Ciebie z duszą otwartą i sercem bijącym w rytmie pokory. Twoja obecność wypełnia mnie jak światło, które rozprasza ciemności i przywraca życie temu, co obumarło. Moja wdzięczność unosi się ku Tobie jak rzeka, której nurtu nic nie może zatrzymać, bo wiem, że każdy świt jest nowym znakiem Twojej opieki. Nie stoję tu z gotowymi słowami ani pustymi gestami, ale z prawdą serca, które wie, że wszystko, co mam i czym oddycham, pochodzi z Twojej ręki. Ty jesteś niewidzialnym filarem, który chroni moje życie, skałą, na której mogę bezpiecznie budować, nawet gdy wiatr niesie zwątpienie i niepewność. Wołam do Ciebie nie dlatego, że muszę, lecz dlatego, że wiem. Słyszysz moje myśli, zanim zamienią się w dźwięk. Dziękuję Ci, Panie, za oddech, którym mogę napełnić płuca, za promienie poranka, które dotykają ziemi i za to, że dziś mogę podjąć nową drogę. Każdy dzień jest szansą, aby pisać dalszy rozdział mojego życia, naprawiać to, co złamane i kroczyć ścieżką, którą wyznaczyła Twoja mądrość. Dziękuję za prostotę rzeczy, które mnie otaczają, za miejsce, w którym mogłem odpocząć, za pokarm, który daje siłę i za ludzi, którzy są dla mnie błogosławieństwem. Lecz nade wszystko dziękuję za Twoje żywe działanie w moim sercu, które przemienia ciszę w rozmowę, a samotność w spotkanie. To Twoja miłość unosi mnie, gdy moje nogi drżą, a Twoja łaska nie pozwala, bym utonął w falach smutku i bezradności. Nawet gdy moje oczy są ślepe na Twoje światło, a moja wiara rozpada się jak kruche szkło, wiem, że Ty, mój Ojcze, nie odchodzisz. Jesteś obrońcą, który stoi na straży, gdy ja zasypiam, i tarczą, która osłania mnie przed strzałami, których nawet nie widzę. Jesteś ręką niewidzialną, a jednak silną, która podtrzymuje mnie, kiedy moje siły gasną. Dlatego dziś pragnę oddać Ci najgłębsze miejsce w moim sercu, tron, na którym tylko Ty możesz zasiadać. Niech moje kroki będą prowadzone Twoim spojrzeniem, a nie moimi słabościami.
Naucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz, bez granic, bez warunków, bez lęku. Nie pozwól mi przeżyć tego dnia jak człowiek ślepy i obojętny, ale otwórz moje oczy, abym w każdym uśmiechu, w każdym oddechu, w każdej chwili dostrzegał Twoje niebo. Panie, wołam teraz z całej głębi. Ześlij na mnie Ducha Świętego jak burzę pełną ognia i pokoju zarazem. Niech nie będzie On gościem, który odchodzi, lecz mieszkańcem mojego serca, który na zawsze pozostaje. Niech Jego moc rozbije wszystkie mury, które zbudowałem wokół siebie. Niech Jego światło wniknie w najciemniejsze zakamarki mojej duszy i uleczy rany, których nigdy nie odważyłem się dotknąć. Niech Duch Święty uczyni mnie nowym człowiekiem, odważnym, pełnym nadziei i żyjącym ponad lękiem. Nie chcę reagować na chaos jak niewolnik strachu. Chcę iść jak dziecko, które wie, że jego ojciec walczy za niego. Duchu Święty, wypełnij mnie do granic, aby każde miejsce, w którym się pojawię, rozbłysło Twoją chwałą. Niech moje słowa będą Twoim głosem, a moje życie Twoim świadectwem. Tam, gdzie panuje noc, niech przeze mnie wschodzi Twój świt. Duchu Święty oddechu wieczności, wołam dziś do Ciebie z głębi serca spragnionego Twojej obecności. Jesteś mocą, która rozrywa kajdany niewidzialnych ciężarów i światłem, które potrafi przeniknąć nawet najgęstszy mrok. Potrzebuję, abyś ogarnął mnie całego. Nie powierzchownie, lecz aż do samego rdzenia mojego istnienia. Otwieram się na Ciebie bez oporu, pragnąc, by Twoja świętość oczyściła każdy zakamarek mojej duszy. Przyjdź jak płomień, który wypala to, co obumarłe i zostawia jedynie to, co prawdziwe. Niech Twoja obecność napełni mnie tak, bym już nie szukał oparcia w tym, co kruche, lecz w Tobie samym, który jesteś skałą niezniszczalną. Nie wołam o chwilowe poruszenie, ale o przemianę, która stanie się moim codziennym rytmem. Przyjdź jak potężny wiatr, który usuwa ciszę zwątpienia i niesie ze sobą pewność zwycięstwa.
Niech Twoja moc wypełnia moje słowa, aby stawały się narzędziem pokoju, a moje spojrzenie, aby niosło pocieszenie tym, którzy są zagubieni. Przeniknij moje myśli, aby każda decyzja rodziła się w Twojej mądrości. Duchu Święty, uczynij ze mnie świadectwo Twojej chwały. Niech moje życie stanie się pieśnią, w której rozbrzmiewa Twoja prawda, Twoje piękno i Twoja miłość, która nigdy nie gaśnie. Duchu Święty, w chwilach, gdy lęk próbuje sparaliżować moje serce, przypominaj mi, że Twoja obecność otacza mnie jak zbroja, której nic nie może przebić. Kiedy przychodzi znużenie i ciężar dnia staje się zbyt wielki, spraw, abym usłyszał Twój szept, cichy, lecz pełen mocy, mówiący: nie bój się, jestem obok. A gdy wewnętrzne siły gasną i pojawia się pokusa, by poddać się i odwrócić, niech świadomość Twojej wierności stanie się jak ogień, który ponownie rozpala moje wnętrze. Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie opuszcza, który zawsze trwa przy człowieku, bez względu na jego słabości i upadki. Nawet wtedy, gdy droga wydaje się niezrozumiała, a odpowiedzi nie przychodzą zgodnie z moim oczekiwaniem, ucz mnie ufać. Ufać, że Twoje działanie nie zależy od hałasu ani od ludzkich planów, ale objawia się także w ciszy, która kształtuje serce. Ufać, że kiedy przechodzę przez doliny cienia i prób, nie jestem tam bez celu, bo Ty uczysz mnie wytrwałości, prowadzisz ku dojrzałości i pokazujesz, że Twoja ręka trzyma mnie nawet w mroku. Niech moje serce zawsze pamięta, w każdym miejscu, w każdej chwili i w każdej bitwie Ty jesteś wierny, a Twoja obecność nie ma końca. Ojcze najdroższy, kończąc tę modlitwę, nie zamykam drzwi spotkania z Tobą. Przeciwnie, wyznaję, że to dopiero początek dnia przeżywanego w Twojej bliskości. Niech każdy mój oddech stanie się ukrytą pieśnią chwały, a moje myśli niech biegną ku Twojej prawdzie, jak rzeka do źródła. Spraw, aby moje czyny były świadectwem, że należę wyłącznie do Ciebie, a moje serce pozostaje całkowicie oddane Twojej woli.
Dziękuję Ci, Panie, że słyszysz mnie także w ciszy, gdy brakuje mi słów. Dziękuję, że nie opuszczasz mnie nawet w chwilach, gdy moja wiara słabnie i trudno mi unieść ciężar dnia. Dziękuję, że Twoja miłość jest tak potężna, iż żaden język nie potrafi jej objąć ani opisać. Nie pragnę tylko krótkiej chwili z Tobą. Pragnę całego życia zanurzonego w Twojej obecności. Niech moje serce pozostanie wrażliwe na Twój głos również po tym amen, a moje kroki niech będą pewne, ponieważ prowadzi je Twoja ręka. O to proszę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Do wszystkich, którzy pozostali ze mną w tej modlitwie do końca, pragnę powiedzieć z serca: bracie, siostro, nie idź przez życie w samotności. Otwórz się na Ducha Świętego. Pozwól, aby Jego obecność Cię otoczyła, prowadziła i napełniała mocą. Powróć tutaj jutro, aby ponownie stanąć w modlitwie, nie z obowiązku, lecz z pragnienia bycia blisko Boga. Z wdzięcznym sercem zasubskrybuj ten kanał, bo tutaj razem szukamy Jego oblicza, które przemienia i odnawia. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto dziś potrzebuje nadziei i światła w sercu. A ponad wszystko trwaj mocno, niewzruszenie, z oczami utkwionymi w tym, który jest dawcą życia. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech Twój dzień będzie przepełniony pokojem, którego świat dać nie może, a który pochodzi tylko od Boga. Do zobaczenia w następnej modlitwie.
Jak poranna rosa, jak szept cichej mgły, tak przyszła Twa łaska, objęła mnie Ty. Nie zasłużyłam, a jednak mnie znasz. Twoja miłość ocaliła mnie raz. Nie będę się bać, bo Ty jesteś blisko. W Twoim spojrzeniu moje schronisko. Twa miłość silniejsza niż śmierć i cień. Z Tobą, mój Panie, zaczynam ten dzień. Gdy światło poranka całuje mój dach, ja szepczę dziękuję, bo jesteś mój Bóg. Zranione serce uleczyłeś znów. Twoja miłość to wieczny mój klucz. Nie będę się bać, bo Ty jesteś blisko. W Twoim spojrzeniu moje schronisko. Twa miłość silniejsza niż śmierć i cień. Z Tobą, mój Panie, zaczynam ten dzień.